Gigi jest smutny.
Buoni, proprio buoni questi biscotti.
Dobre, całkiem niezłe są te ciastka.
Sono veramente squisiti.
Są naprawdę wyśmienite. Chcecie trochę? Czy możecie mi powiedzieć, co się stało?
Ne volete un po'? Si può sapere cosa succede?
Macie takie poważne miny.
Avete delle facce così serie. Ti ho fatto proprio un bello scherzo, non è vero?
Zrobiłem ci świetny dowcip, prawda?
In guardia, in guardia.
Broń się, no broń się.
Su, parlagli, caro.
Powiedz mu, mój drogi.
Ah, sì, certo.
A tak, oczywiście. A więc, Gigi, porozmawiajmy jak mężczyzna z mężczyzną.
Allora, Gigi, siediti lì e parliamo da uomo. Ho qualcosa da dire.
Muszę ci coś powiedzieć.
Centrato.
Ale strzał.
Ti ho detto che devo parlarti, vuoi ascoltarmi, sì o no?
Powiedziałem, że muszę z tobą porozmawiać i powinieneś mnie posłuchać.
Bene, ora stare calmo qua.
Już pora, abyś się trochę ustatkował.
Allora cosa c'è?
Bene, Gigi, è meglio che tu sappia la verità.
O co chodzi? Gigi, lepiej będzie, jeśli poznasz prawdę.
Non siamo qui solo per venire, ma vorremmo che tornassi a casa insieme a
Nie przyjechaliśmy w odwiedziny, ale chcemy, byś wrócił z nami do domu.
Cosa?
Co takiego?
Coraggio, Anna, non fare così.
Aniu, nie chodź tak w kółko.
Mi è venuta un'idea, gli porterò un po' di...
Mam pomysł, zaniosę im.
L'ho appena portato io.
Już im zaniosłam.
Allora qualche biscotto. Glieli ho portati insieme al tè.
Więc może trochę ciasteczek. Przecież już je razem zaniosłyśmy.
Come vorrei sapere di cosa parlo.
Bardzo chciałabym wiedzieć, o czym mówią.
Non saprei.
Nie mam pojęcia.
Insomma, di cosa vi preoccupate voi due?
Czym wy zawracacie sobie głowę?
Di cosa volete che parlino?
O czym według was mieliby rozmawiać?
Non capisco. Vorranno sapere se si trova bene.
Chcą się z pewnością dowiedzieć, czy jest mu tu dobrze.
Io invece temo che siano venuti per portarlo via.
A ja mam przeczucie, że przybyliby go stąd zabrać.
Beh, potrebbe essere.
Być może.
Magari i miei sogni si avvererebbero.
Chciałbym, żeby tak było.
<laughs> E finalmente avrei Anna tutta per me, troppo bello per essere vero.
Ania byłaby wtedy tylko moja, ale to zbyt piękne, żeby było prawdziwe.
noi. So che probabilmente penserai che siamo
Wiem, możesz pomyśleć, że jesteśmy egoistami, ale nie to było powodem, dla którego zostawiliśmy cię tutaj.
ma il motivo per cui ti lasciamo qui non è quello che credi tu. Avevamo dei problemi allora.
Il lavoro nella fattoria non ci rendeva abbastanza.
Praca w gospodarstwie nie dawała dochodów.
Come avremmo potuto occuparci di te?
Czy mogliśmy się wtedy zajmować tobą?
Fu per questo che ti mandammo a vivere con il nonno.
Dlatego oddaliśmy cię pod opiekę dziadkowi.
Ti ricordi di lui, no?
Pamiętasz go, he?
Certo, fu proprio lui ad insegnarmi tutti gli sport.
Oczywiście. To on zawsze chciał zrobić ze mnie sportowca.
Beh, tanto perché tu lo sappia, ora è qui in città.
Muszę ci powiedzieć, że on jest teraz tutaj w tym mieście.
E con questo non crederete mica che abbia intenzione di ritornare a casa.
Chyba nie sądzisz, że z tego powodu zechcę wrócić z wami.
Oh, Gigi.
Non verrò mai con voi, non voglio lasciare questa casa.
Nie, nie, nigdy nie chcę opuszczać tego domu.
Anna e i suoi sono molto carini con me.
Oni są mi bardzo bliscy.
Cara, parlagli.
Powiedz mu ty, proszę.
Guarda, Gigi, ho portato con me una cosa che voglio
Popatrz, Gigi.
Non voglio vederla, non mi interessa.
Wzięłam ze sobą coś, co chciałabym ci pokazać. Nie chcę tego oglądać, nie interesuje mnie.
Vedi, è una foto del nonno.
Spójrz, to fotografia dziadka.
Jest wstrząśnięty, wciąż się go boi.
Oh, povero ragazzo, non si può dire proprio che ne abbia un buon ricordo.
Biedny chłopiec. Nie można powiedzieć, żeby miał miłe wspomnienia.
Aiuto! Ho paura!
Pomocy, boję się.
Non voglio vederlo più!
Nie chcę go więcej widzieć.
Devi muoverti, capito?
Musisz się ruszać, zrozumiano? Szybciej.
Più veloce!
Basta, nonno!
Nie, dosyć, wystarczy, dosyć.
Basta, nonno, basta!
Devi acquistare prontezza Muoviti a destra, sinistra, destra, sinistra!
Dalej, no już, ruszaj się. W prawo, w lewo, w prawo, w lewo.
Non farlo!
Nie, proszę, nie rób tego, przecież możesz go zabić.
Così lo ucciderai! Oh!
Taci, donna, di che ti pizzico?
Nikt nie będzie mnie pouczał, co mam robić.
Non vorrai venirmi a dare delle lezioni, vero?
Caro, ma io non volevo.
Wcale nie miałam takiego zamiaru.
E dove si è cacciato?
Gdzie on uciekł?
Vuoi piantarla?
Chcę, żebyś tam wrócił.
No, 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 non voglio, basta!
Nie, nie chcę, wystarczy.
Insomma, Gigi, vuoi smettere di fregnare sì o no?
Wiem, Gigi ma już dość treningu, ale musi się nauczyć, że mężczyzna nigdy nie płacze, nawet kiedy jest sam.
Dovresti aver imparato che un vero uomo non piange mai e non chiede aiuto cavarsela da solo.
Nonna!
Babciu, biedne maleństwo, nie płacz.
Povero caro, non piangere, tesoro, tutto fa per il tuo bene, sai?
Zrobię wszystko dla ciebie.
Vuoi levarti dai piedi, tu non immischiarti, totale Gigi è affare mio.
Zejdź mi z drogi, nie wtrącaj się w nie swoje sprawy.
Finirla, non ti sembra di essere troppo duro?
Czy nie wydaje ci się, że jesteś zbyt twardy?
E cosa vorresti dire?
Co chciałaś przez to powiedzieć?
Sappi che ne ho abbastanza di te e dei tuoi metodi. Non puoi usare la violenza con un bambino.
Wiedz, że już mi obrzydły twoje metody.
So che vuoi farne un campione, ma non è così che ci riuscirai.
Nie możesz być tak bezwzględny wobec dziecka. Możesz tak trenować swoich mistrzów,
È ancora così piccolo, poverino.
Come al solito non capisci niente.
chociaż wątpię, czy coś w ten sposób osiągniesz.
L'unica cosa che voglio è che diventi un vero uomo.
Nic nie rozumiesz. Chcę, żeby stał się prawdziwym mężczyzną.
Non lo lascerò nelle tue mani, lui viene con me.
Nie zostawię go w twoich szponach.
Dove credi di andare che si mette contro di me merita la morte?
Gdzie zamierzasz iść? Żadne z nas nie ruszy się stąd, inaczej pożałujecie.
Come osi, maledetto bastardo?
Odważyłeś się to zrobić?
Presto, nonno, scappiamo!
Prędko, nie zwlekajmy.
Fu per questo allora che la nonna fece in modo che quel tuo parente ti ospitasse qui in città.
Dlatego babcia postanowiła, byś zamieszkał u jej krewnych w mieście.
Ci disse che era stata costretta a farlo per salvarti.
Powiedziała nam, że była zmuszona tak zrobić, by cię uratować.
Ma ora è tempo che tu torni a casa.
To było jedyne wyjście.
No, no, non voglio, non voglio!
Nie chcę.
Eh?
Come vorrei che Gigi non andasse via.
Bardzo bym chciała, żeby Gigi nie opuszczał nas.
Oh, poverino. Oh, ma che...
Co to?
Che buffa sensazione. Mi sento come se qualcuno in questo momento mi stesse osservando.
Dziwne uczucie. Wydaje mi się, że ktoś się tu schował.
Oh! Gigi, ma cosa ci fai qui dentro?
Gigi? Co tutaj robisz?
Anna, ti prego, aiutami, sono disperato.
Aniu, proszę, pomóż. Jestem zrozpaczony. Tak bardzo się boję.
Ho tanta paura. Non voglio rivedere quell'uomo, mai più.
Nie chcę więcej widzieć mojego dziadka. Nigdy więcej.
Eccolo là, è proprio Gigi.
Proszę, to jest Gigi.
È arrivato in semifinale, meglio per lui.
Dobrnął do półfinału. Tym lepiej dla niego.
E anche per me, altrimenti a cosa sarebbe servito che diventassi l'allenatore della squadra avversaria?
Jak również dla mnie. Inaczej, dlaczego byłbym trenerem przeciwników?
Ho aspettato questo giorno per 12 lunghi anni.
Czekałem na ten dzień 12 długich lat.
Mi vendicherò finalmente.
Wreszcie się zemszczę, tak.
E ora noi due, Gigi.
Saremo proprio noi a giocare in finale contro i Seri.
To my będziemy grać w finale przeciwko drużynie Serin.
Certo, hai ragione, sono rimasti solo loro.
Oczywiście, masz rację.
A proposito, si chiama Gigi quel piccoletto, vero?
Zostali już tylko oni. A propos, ten mały nazywa się Gigi, prawda?
Già. Ho sentito dire che è un osso duro, vero?
Słyszałem, że to twardy gość.
Già, sembra anche a me.
To prawda, już wcześniej chciałem z tobą o tym porozmawiać.
Vorrei scambiare quattro chiacchiere con te a proposito di questo.
Perché?
Chodź ze mną.
Vieni, seguimi.
Allora parla, cosa volevi dire?
Co chciałeś mi powiedzieć?
Voglio che tu mi dica perché sei.
Chcę, abyś mi wyjaśnił, dlaczego tu jesteś.
Non capisco di che parli.
Voglio sapere qual è il vero motivo.
Nie wiem, o czym mówisz. Chcę poznać prawdziwy powód.
Scusami, ma continuo a non capire.
Wybacz, ale nie mogę zrozumieć, o co ci chodzi.
Ah no, eppure secondo me tu sei una spia della squadra avversaria.
Według mnie jesteś szpiegiem drużyny przeciwników. Dowiedzieliśmy się, że jesteś dziadkiem Gigi Sullivana.
Siamo venuti a sapere che sei il nonno di Gigi Sullivan.
Jak to odkryliście?
Come hai fatto a scoprire?
Mi hanno raccontato che tu sei amico del presidente della nostra società.
Opowiedziano mi, że jesteś przyjacielem prezesa naszego klubu. To on zaangażował cię na stanowisko trenera.
Che è stato lui ad assumerti come allenatore e tu sei stato così bravo da non deluderlo.
Starałeś się bardzo, aby go nie zawieść.
In poco tempo hai portato la nostra squadra, che prima non aveva speranze, a qualificarsi nel campionato.
W krótkim czasie sprawiłeś, że nasza drużyna, która nie miała dotychczas doświadczenia i kwalifikacji, by wygrywać mistrzostwa, zaczęła się liczyć.
Senza i tuoi preziosi suggerimenti non saremmo mai arrivati neanche in semifinale.
Ti ha detto lui che sono il nonno di Gigi?
Powiedział, że jestem dziadkiem Gigi?
No, uno della squadra ha sentito il nostro principale parlarne al telefono, ma chi credi di ingannare?
Nie, jeden z naszych chłopców usłyszał, jak nasz szef rozmawiał przez telefon.
Ormai sappiamo che sei con noi solo per spiare e aiutare tuo nipote a vincere.
Ale nie myśl, że oszukasz wszystkich. Przyszedłeś tutaj tylko szpiegować.
Non è vero.
Nieprawda.
Perché hai scelto proprio la nostra squadra da allenare?
Dlaczego chciałeś zostać trenerem naszej drużyny?
Non hai pensato che avremmo riposto in te tutte le nostre speranze di vittoria?
Nie myślałeś chyba, że zaspokoi ona twoje ambicje i zwycięży.
Come hai potuto illuderci così?
Jak mogłeś?
Ti stai sbagliando.
Mylisz się.
No, non mi sbaglio e tu non riuscirai a farmi cambiare idea.
Nie mylę się. Nie uda ci się pokrzyżować nam szyków.
Hai fatto un gioco troppo sporco.
To zagranie było nie fair.
Ah, ascoltami, posso spiegarti tutto, non è come pensi tu.
Posłuchaj mnie, pozwól mi wszystko wytłumaczyć. Nie jest tak, jak myślisz.
Sentiamo cos'hai da dire.
No posłuchajmy, co powiesz.
È esattamente il contrario di quello che pensi tu.
Jest zupełnie inaczej niż myślisz.
Non voglio che lui vinca. Tempo fa speravo di farlo diventare un campione, ma ora tutto è cambiato e la mia unica speranza siete tu e i tuoi compagni.
Nie chcę, żeby Gigi zwyciężył. Owszem, początkowo chciałem, żeby został mistrzem, ale wszystko się zmieniło. Moją jedyną nadzieją jesteś ty i twoi chłopcy.
Non ti credo!
Nie wierzę ci.
Chi potrebbe credere a un vigliacco come te?
Kto mógłby uwierzyć takiemu oszustowi jak ty?
Potevi colpirmi.
Możecie mnie pobić.
Certo, era così forte da uccidere.
Oczywiście, tak mocno, żeby cię zabić.
E pensare che avevo creduto in te.
Nie wyobrażasz sobie, jak w ciebie wierzyłem, a ty mnie zawiodłeś.
Mi hai deluso, non eri degno della mia fiducia.
Bardzo chcielibyśmy, byś był z nas dumny.
Pensavamo che saresti stato orgoglioso di noi e avremmo giocato tutti per te.
Wszyscy graliśmy dla ciebie.
La partita si chiude col seguente punteggio: 60-48.
Ostateczny wynik meczu 60-48. Chłopaki, co robicie? Przecież nie wygraliśmy jeszcze mistrzostw. Przestańcie, proszę.
Cosa fai, Thomas? Sembri un UFO. Perché non lo fate anche a me?
Mnie też się to należy. To ja tu jestem kapitanem.
Già, però si dà il caso che le partite le vinca io.
Ale jeśli tylko dzięki mnie wygraliśmy mecz?
Non vorrei discutere con lui, capo.
Nie chciałbym z nim dyskutować, szefie. Mocniej! To fantastyczne.
Più forte, dai!
Hej, Gigi, jesteś zadowolony?
Che razza di scherzi!
Też mi żarty.
Devi cercare di convincerlo a venire via con noi, caro.
Musisz go przekonać, aby zgodził się wrócić z nami do domu. Masz rację, porozmawiamy o tym.
Finalmente il mio sogno potrà avverarsi e riavrò con me il mio bambino.
W końcu moje marzenie spełni się. To dziecko jest dla mnie wszystkim.
Che gioia!
Co za szczęście. Myślę, że nie będzie to takie łatwe. On ma tutaj dziewczynę. Jest taki szczęśliwy. Co możemy zrobić?
Sì, sembra felice qui, ma è mio figlio.
Tak, jest tu szczęśliwy, ale jest moim synem. Nie mamy zbyt wiele czasu, aby go przekonać.
Forse riusciremo a portarlo con noi se restiamo qui fino alle semifinali.
Musimy wracać do domu. Może uda się nam go stąd zabrać, jeśli zostaniemy tu do końca rozgrywek półfinałowych. To musi być dom, w którym mieszka Gigi.
Questa deve essere la casa dove vive.
Cin cin!
Na zdrowie!
I migliori auguri per la squadra, ragazzi.
Przyjaciele, wszystkiego najlepszego dla całej drużyny i powodzenia w finale.
È stata una bellissima serata, signore.
To był piękny wieczór, proszę pana. To była także wspaniała kolacyjka.
Ora basta! Smettetela!
Dość, przestań. Przypomnij sobie, co się stało, kiedy graliście poprzedni mecz.
Ricordi cosa è successo con il Nenshi? Dobbiamo essere in forma.
Musicie być w formie. Kiedy graliśmy poprzedni mecz?
Avevi mangiato tanto da non riuscire a muoverti e loro ce li hanno suonate.
Najedliście się tyle, że nie mogliście później ruszać się i prawie przegraliście. To prawda.
Io invece posso mangiare tutto, non mi succede niente.
Ja natomiast mogę zjeść wszystko i nic mi nie jest.
Non esagerare, non puoi mangiare così poco.
Tak, tak, bierz z niego przykład. Przecież nie jesteś chyba na diecie. Całkowicie się z tobą zgadzam, moja droga.
Oh, no!
Państwo Sullivan, chciałbym wam powiedzieć, jak bardzo jesteśmy szczęśliwi, że Gigi gra w naszej drużynie.
Piacere saperlo, ma...
Miło nam to słyszeć, ale Gigi...
Già, veramente
Beh, per stanotte lasciamo perdere questo argomento.
Nie mówmy teraz o tej sprawie, wrócimy do niej jutro.
Ne riparleremo domani con più calma, eh?
Sì, caro.
Tak, mój drogi.
Silenzio, ascoltate!
Cisza, posłuchajcie. Jutro musimy się dobrze przyłożyć, prawda, chłopcy, prawda?
Signori, mi è venuta un'idea.
Chłopcy, przyszedł mi do głowy pewien pomysł.
Vorrei augurare in mio modo la vittoria alla squadra.
Chciałbym życzyć naszej drużynie zwycięstwa. On chciał coś powiedzieć.
Ragazzi, ascoltate!
Chłopcy, posłuchajcie mnie. Ciekawe co? To musi być coś ważnego.
Bene, il mio augurio per la squadra sarà la speciale danza della gioia.
Do moich życzeń chcę dołączyć specjalny taniec radości. Gigi, ubierz się natychmiast, bo się przeziębisz.
Ah, cosa?
Co to?
Ah, per fortuna sei proprio tu, Salomone.
Na szczęście to tylko ty, Salomonie.
Perché chi credevi che fosse?
Dlaczego myślałeś, że to ktoś inny, Gigi?
Niente, niente, andrò a farmi un giro.
Nie, nie, słuchajcie, muszę na chwilę wyjść.
Ecco qua, ci vediamo più tardi, ciao.
Zobaczymy się później. Cześć.
Thomas, non ti sembrava strano anche a te?
Tomaszu, czy tobie również wydaje się to dziwne?
Non devo più pensare al nonno, ma solo ad allenarmi.
Nie mogę ciągle myśleć o dziadku, tylko o treningu.
Così diventerò un campione, un'ala d'appoggio infallibile.
Chcę przecież zostać mistrzem. To jest mój cel.
Oh! Perbacco!
Hop, hop.
Oh, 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 hopla! Oh!
Ma cosa stai facendo, Gigi?
Co ty robisz?
Povero me!
Ojej, moja...
Oh.
Cos'è, un nuovo modo per allenarsi?
Czy to nowy sposób treningu?
Mi stavi guardando, eh? Che te ne pare della mia tecnica?
Patrzyłaś na mnie? Co sądzisz o mojej nowej technice?
Sei sempre il solito. Può succedere qualsiasi cosa intorno a te, ma niente può distrarti dal tuo basket.
Tyle rzeczy dzieje się wokół ciebie, ale nic nie jest w stanie oderwać cię od koszykówki.
Dai, cosa sta succedendo di così importante?
Powiedz, co się tam ważnego dzieje? Nic.
Niente, hai finito da bere e sto andando a comprare qualche cosa.
Skończyłam pić i wyszłam coś kupić.
Oh no, assolutamente, ci vado io.
Absolutnie nie.
Non sta bene che una ragazza esca da sola la sera.
Ja to zrobię. Dziewczyna nie może sama wychodzić wieczorem.
Oh mia cara, oh mia dolce Nina, oh mia cara, oh mia dolce Nina, oh, oh.
O moja droga, o moja słodka.
Sembri felice, Gigi, eppure sai che sono qui in città.
Jesteś tu szczęśliwy, Gigi. Wiedz, że jestem tu w mieście.
Non hai più paura di me?
Nie musisz się mnie już bać.
Ah, no, non ho più paura di te.
Już się ciebie nie boję.
Dove sei?
Gdzie jesteś?
Dove ti nascondi? Vieni fuori se hai il coraggio.
Skąd dobiega twój głos?
Ah, sei qui, sei mio, sei mio, fermati.
Hej, co to za wrzaski? Chcecie, żebym się tam przeszedł? Ludzie chcą odpocząć.
Che stupidaggini, adesso sento addirittura la sua voce, sta diventando una persecuzione.
Co za głupota, nigdy nie uwolnię się od tych prześladowań.
Ma non devo temere mio nonno, se si farà vivo, prendi questo, e questo per la nonna, sinistro, destro, sinistro, sinistro, destro.
Ale nie dam się. To dla dziadka w prawo, w lewo, w prawo, w lewo.
Oh. Ah, ah sì, io ti conosco, tu sei il nuovo allenatore del South Yokohama, vero?
Znam cię. Ty jesteś trenerem drużyny, z którą gramy finał.
Non mi riconosci più, guardami, Gigi.
Już mnie nie poznajesz? Przypatrz mi się, Gigi.
Che cosa? Ah!
Ora sai chi sono, vero?
Poznajesz, prawda?
Ah, credo di sì.
Sądzę, że tak.
È venuto il momento della resa dei conti.
Przyszedł czas, aby wyrównać rachunki. Zawsze wiedziałem, że w końcu okażesz skruchę.
Sapevo che sarei finalmente riuscito a vendicarmi.
Ma cosa sarà successo?
Co się przydarzyło, Gigi?
Si sta facendo tardi.
Zaczyna być późno.
Aiuto!
Na pomoc!
Aiuto!
Dove credi di andare, stupido moccioso?
Dokąd biegniesz? Stój, ty głupcze!
Basta, nonno!
Dosyć, dziadku.
Oh! Prendi questo e questo e quest'altro e quest'altro!
A masz, a masz.
Aiuto!
Na pomoc.
A noi due!
Za nas obu.
Ti ho preso! Ti ho preso!
Złapałem.
Dove sei?
Gdzie jesteś? Schowałeś się?
Si salvi chi può!
Chyba już wiesz gdzie.
Dove sei cacciato?
Gdzie on uciekł? Muszę go znaleźć natychmiast. Muszę wiedzieć, gdzie się schował.
Ti ho preso!
Ty, łobuzie, złapię cię.
Oh, accidentaccio, è un vicolo cieco!
Ojej, wpadłem w pułapkę. No pięknie, w końcu cię złapałem.
Molto bene, finalmente ti ho preso. Non potrai più sfuggirmi, arrenditi!
Teraz mi się nie wymkniesz.
Dove credi di andare, secchio?
Dokąd to?
No, no!
Nie, nie.
Ah, questo non dovevi farlo, non ti permetterò mai più di sfuggirmi, ora sei mia, me la pagherai!
Nie powinieneś był tego robić. Nie ujdzie ci to na sucho. Nie uciekniesz mi. Tyle czasu czekałem na tę chwilę. I oto proszę.
Ora le prenderai, è tanto tempo che aspetto questo momento, la mia vendetta sarà terribile, a noi due adesso!
Jest to równie straszne dla nas obu.
È sparito.
Zniknął.
Chciał zakpić sobie ze mnie i to mu się udało właśnie teraz.
Non mi fai più paura, nonno.
Nie bój się mnie, dziadku.
Ora hai capito di cosa sono capace.
Teraz już zrozumiałeś, do czego jestem zdolny?
Cos'è? Mi stai sfidando? Non si può certo dire che ti manchi il coraggio.
Co to ma znaczyć? Rzucasz mi wyzwanie?
Hai del fegato, ragazzo!
Aiuto! Aiuto!
Pomocy! Ale parzy!
Qualcuno mi aiuti, sto andando a fuoco!
Ależ te płomienie są gorące!
Come ho le braghette in fiamme! Ai ai ai!
Ojej, na pomoc!
Anna, amore mio, vieni a salvarmi o ti ritroverai un fidanzato arrosto!
Na pomoc!
Aiuto, aiuto, aiuto! Ah, ah, che vergogna, ragazzi!
Ale wstyd, chłopcy!